Cześć Wam wszystkim, słuchajcie, witam Was w sobotę, 7 czerwca. Słuchajcie, jest godzina 15:50 i powiem Wam, że ja dzisiaj wstałam w ogóle bardzo późno, bo się obudziłam przed 9, wstałam 20 po 9 i nie wiem po prostu, o co chodzi, ale jestem tak strasznie zmęczona. Słuchajcie, teraz już w tym momencie, że jakbym się położyła, przepraszam, jakbym się położyła, to autentycznie śpię. Naprawdę. Co ja dzisiaj zrobiłam? Zrobiłam jedno pranie. W międzyczasie odkurzyłam po prostu tutaj sypialnię i korytarz i łazienkę, bo po prostu, wiecie, włosy, piasek, wszystko wszędzie. Pojechałam po mięso, wróciłam i tak naprawdę stwierdziłam, że dobra, jadę nagrywać. No i nagrałam dzisiaj 3 filmy. Wróciłam i nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Dosłownie. Dosłownie nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić, gdzie mam wejść. A, i jeszcze poprasowałam troszeczkę. Jestem bez siły i ja nie wiem, słuchajcie, czy to jest wina pogody, bo dzisiaj jest niby ciepło, nie? Wiecie, ale nie jest. Jest bardzo zachmurzone niebo, jest taka bardzo niepewna pogoda i teraz nie wiem, kuźwa, czy jechać na spacer, iść na spacer, czy mam jechać do Pepco, bo muszę jechać do Pepco. Nie mam zielonego pojęcia. Poza tym przed chwilą naprawiałam sobie tego paznokcia. Znaczy naprawiać to nie naprawiałam go za bardzo. Ja Wam powiem tak, ja robię paznokcie od listopada regularnie co 3 tygodnie i powiem Wam szczerze, że chyba dużo zależy od lakieru. Teraz mam na przykład taki Butter Yellow i powiem Wam szczerze, że on jest bardzo ładnym kolorem, ale chyba nie jest dobrym lakierem, po prostu jakościowo, bo na przykład o ten, widzicie? Poczekajcie. Ten, ja już na przykład sobie właśnie go robiłam i ja go robiłam w tygodniu, a ja byłam na paznokciach tydzień temu. Ja go robiłam, on mi pękł dosłownie 3 dni po paznokciach, po zrobionych paznokciach. Ten też, tylko tego tak przypiłowałam, słuchajcie, wcześniej, że po prostu, wiecie, nie szło dalej. No ale oczywiście przyszedł czas, że szedł dalej. No i dzisiaj po prostu mam tylko bazę i top nałożony, zmatowiłam go, spłaszczyłam go na maksa jak się da i nałożyłam po prostu bazę, żeby mi te paznokcie przetrwały, bo ja na paznokcie idę dopiero za 2 tygodnie.
I idę ostatni raz na paznokcie, bo ja już nie mam siły i szkoda mi po prostu pieniędzy na to, żeby te paznokcie robić, no bo to jest, słuchajcie, co 3 tygodnie 110 zł, a to jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy. No i po prostu w lipcu i w sierpniu pewnie będziemy mieć dosyć sporo roboty pod takim kątem, że będziemy mieć remonty, jakieś wyjazdy, wiecie, woda, piasek i tak dalej. I przez okres wakacji nie robię. Wrócę sobie po prostu do tych paznokci jakoś jesienią. Myślę, że po prostu gdzieś około okolicy właśnie Wszystkich Świętych. Jakoś sobie to po prostu policzę tak, żeby to zrobić, żeby na święta Bożego Narodzenia też mieć te paznokcie zrobione, bo ja bardzo lubię mieć zrobione paznokcie, bo wiecie, ja mam ogólnie dosyć brzydkie dłonie. Ja mam brzydkie dłonie. Ale na przykład uwielbiam nosić pierścionki. Bardzo lubię pierścionki. Tylko że pierścionek jak masz, to zaraz przyciągasz uwagę właśnie na swoje dłonie i między innymi na paznokcie. Moje naturalne paznokcie są strasznie brzydkie. I wiecie, ja po prostu nie wiem, co ja mam zrobić. Naprawdę. Boże. Ja bym najlepiej, słuchajcie, poszła sobie na spacer, bym poszła do tego Pepco, bo do Pepco mam daleko. Od siebie pieszo to mam... Pieszo mam daleko. A bym pojechała sobie hulajnogą, jeszcze fajnie, wiecie. Hulajnoga to jest zajebisty wynalazek i ja uwielbiam jeździć hulajnogą. Ale ta pogoda jest tak niepewna, że za chwilę mi tu lunie. Jeszcze nie mam swojego samochodu, ponieważ moje auto jest w naprawie i z tego co wiemy, to pan mechanik nie ruszył mojego auta. Ja nie lubię jeździć Bartka samochodem. Sorry, staruszku, nie? Sorry, ja wiem, że ty to będziesz oglądać, ale ja nie lubię jeździć twoim samochodem. Naprawdę. On mnie denerwuje po prostu. I że za chwilę się skończy paliwo i dupa. W ogóle słuchajcie, to też... A, do jakiej też doszłam... Do jakiego doszłam też wniosku, Boże święty. Widzicie, mi się wszystko plącze, mnie to zaraz denerwuje, ja jestem nerwowa. Uff. W ogóle tu mam ogólnie cały bałagan. Tu jest w ogóle bałagan, nie? To w ogóle tego nie komentuję. Słuchajcie, jaki tu kurwa jest bałagan. Ale powiem Wam, co ja chciałam powiedzieć. Powiem Wam jedno, moi drodzy. Powiem Wam jedno, że... O Jezu, mam dziurę w skarpecie. Czuję. No tak, dziura w skarpecie. Widzicie, jaka bieda? Ja pindole. No nie, trzymaj tam mnie. Trzymaj tam mnie, narody. A, stwierdziłam, że muszę sobie kupić więcej takich luźnych koszulek do właśnie między innymi tych, jak to się nazywa, kolarek, bo po prostu są dla mnie wygodniejsze takie koszulki, nie? I to jest w ogóle koszulka z Cropa, ja ją w tamtym roku kupiłam i to chyba jest rozmiar M, o ile pamiętam. Tak, to jest M-ka i ona jest taka fajna, luźna, przewiewna, fajna jest ta koszulka. I pamiętam, że ja ją kupiłam na jakiejś promocji chyba właśnie, jak robiłam mierzymy. I fajny ma rękawek, wiecie, bo tu przynajmniej nie widać tych okropnych ramion, nie? Także to jest na duży, duży plus, to jest w sumie spoko. No dobra, moi drodzy parafianie, ja po prostu, Bartek, nie wiem, czy on przyjedzie za chwilę, czy on nie przyjedzie za chwilę, nie wiem, co on tam planuje, nie planuje.
Ja jadę do Pepco po gacie. O.
No dobra, tutaj szybki check, jak wyglądam. Nie wyglądam zbyt dobrze. Tu mamy oczywiście kilka ubrań, które będę przymierzać. No i na pierwszy rzut idzie taka wiskozowa bluzeczka. Ona kosztowała 30 zł. I wiskozowe spodenki w cytryny oczywiście też kosztują 30 zł. Bardzo fajne. Ja mam akurat tutaj bluzkę 38 i spodenki też 38. No te spodenki to akurat są bardzo fajne. Ja ich nie wzięłam akurat, ale są bardzo fajne, takie delikatne, przewiewne. Bluzka jakoś tak nie bardzo mi leżała. Fajny kolor, ale dla mnie jakoś za długa, jakby była trochę krótsza, to też może inaczej by wyglądało. Spodenki fajne, mają też kieszonki, spoko. Tutaj mamy taki komplecik sportowy, dresowy, znaczy dresowy, nie dresowy, taki wiecie, z tego materiału takiego, co się ćwiczy w nich. Leginsy są bardzo fajne, bo są dosyć grube, prążkowane, nie prześwitują, bo tutaj miałam białe majtki i jest przysiad o wypięcie. Nie prześwitują, także spoko, mają fajny pasek, taki grubszy, trzymający brzuch, tutaj jak najbardziej okejka. Cenowo też to było bardzo, bardzo fajnie. Pokażę Wam później cenowo, jak to wyszło. Naprawdę komplecik jest bardzo fajny. Czy na jakiś spacerek, czy na siłownię, czy po prostu nawet dla mnie to będzie oczywiście po domu, bo ja i siłownia to się nie za bardzo lubimy. Teraz mamy tutaj koszulkę Positano, Włochy, no moje małe marzenie, tylko bardzo drogie. No i oczywiście motyw cytryny, który ja uwielbiam. Koszulka jest w rozmiarze L, bo chciałam taką właśnie dłuższą, większą, ale czy ona wygląda na taką L-kę? No nie powiedziałabym. Jak widzicie, no przykrywa mi pupę, także spoko. Kolejny element cytrynowy, sukienka 100% wiskozy, u góry taka, wiecie, guma, więc bardzo fajnie to wygląda, przylega. Reszta jest tak puszczona delikatnie, bardzo fajny ten materiał, mega przyjemna. Nie jest też taka bardzo lekka, ale naprawdę fantastyczna, fajny ten wzór. I no oczywiście gdybym nie miała sukienki w cytryny, to bym wzięła. Ta jest genialna, po prostu. Ale naprawdę ktoś szuka, to fajna cena była też po 50 zł. Bardzo ładna, przyjemna, zwiewna. Myślę, że na lato po prostu oby było upalne, idealna. Teraz mamy spódnicę jeansową, długą, taką obcisłą. Była bardzo fajna cena, bo bodajże 17 zł, także dobra cena. Ciemnogranatowa, więc to jest taka spódnica i na lato, i na jesień, i na zimę, i do kozaków. Bardzo fajna propozycja. Ja wzięłam akurat M-kę i jest też elastyczna, rozciągliwa, także tutaj bardzo fajnie, bo ja mam w swojej szafie jeansową spódnicę, ale nie jest aż tak luźna, w sensie rozciągliwa. Tu mam spodnie czarne, jeansy, wzięłam tak, żeby przymierzyć, za 40 zł, przecena z 60, więc taka tam sobie ta przecena.
Ale były dla mnie zbyt sztywne i zbyt może ciasne właśnie tutaj na okolicy brzucha i tego kroku. Był również sznurek, żeby sobie tam związać i one nie wyglądały źle, ale ja czarnych spodni raczej nie noszę, rzadko. No średnio wygodne były, takie ciasnawe, na przy siedzeniu na pewno by mnie wszystko bolało i uciskało, więc im podziękowałam. Spódnice, spodenki, no nie były złe, powiem Wam szczerze. To jest rozmiar 38, ale mam wrażenie, że jakbym wzięła 40, to może by lepiej to leżało. Tu widzicie mój celulit, sorry. Nie jest to źle, cena też była całkiem w porządku, bo bodajże 40, tak, 40 zł, także cena nie taka zła, całkiem ok. No ale te spódnice, spodenki średnio mi się podobały. Cena ok, ale średnio się na mnie, mi się podobały na mnie, o. Ale jeżeli ktoś szuka, no to jak najbardziej spoko. A tutaj Wam pokazuję, że mam tłustą plamę, która już nie puści z tej koszulki. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło, więc no koszulka i tak jest do wyrzucenia, no ale wiecie, szkoda, bo lubię ten kolor <laughs> koszulki. A tutaj coś, co mnie po prostu mega kusi, czyli cytrynowy dozownik, no i palma z Biedronki kokosowa, 45 zł, zarąbista cena, ale kurde.
And
Mamy jakiś obiadzik, Bartek mówi, że jest ostry i zobaczcie nasze talerze.
again, hold on, I need to set up everything because this is so stressful.
Kilka talerzy jest tak powybijanych, ale one są z Ikei, więc można zawsze je dokupić.
There we go. Predictions are made. Up against Buxter playing Teal, hailing from Latvia.
Zwykłe talerze.
It is Buxter.
Bartek mówi, że ostre.
It is none other than Buxter himself.
Nie pocieszył mnie. Tu mamunia ma piwonię, słuchajcie, zerwała sobie z ogródka. Pięknie pachną, matko, jakie to jest boskie. Cudo. Hello, hello, jesteśmy już po obiedzie i pokażę Wam, co ze mną wróciło z Pepco. A ta koszulka idzie do wyrzucenia, bo tak jak widzieliście, tu jest jakaś tłusta plama. Ona w ogóle i tak już jest, wiecie, bardzo mocno sprana i tak dalej. Ja ją po prostu trzymam, dlatego że uwielbiam ten kolor. Ale już teraz idzie ze mną, idzie do kosza. Standardowo mój ulubiony print na wakacje, czyli cytrynki. No i moim głównym punktem w Pepco były galotki. Słuchajcie, ja bardzo lubię te majtki z Pepco, bo one są bawełniane i są po prostu bardzo wygodne. Mają też to fajne, że one się nie wrzynają po prostu tam, wiecie, nigdzie i wyglądają po prostu spoko. Aczkolwiek niestety nie było, bo ja zazwyczaj biorę sobie takie, wiecie, zabudowane, bo są najwygodniejsze. I one kosztują 15 zł i tu są trzy pary. No jest taki ciemniejszy, siwy, oliwkowy, jasny i takie białe. Oczywiście ja najbardziej chciałam białe, ale białe były wszystkie wybrane. I to wzięłam sobie w takim razie dwie pary białych Brazilian. Tak. Średnio lubię te Brazilian, ale po prostu latem jest ok. No zimą nie noszę takich, tylko takie, wiecie, gacie wręcz barchanowe, babciowe, bo po prostu są dla mnie wygodne. A przede wszystkim najważniejsze, że są bawełniane.
Z promocji, z Pepco, czekajcie, sprawdzam, czy się to nagrywa. Nagrywa. Wzięłam skarpety z 15 na 6,50, także super cena. To są akurat skarpety długie, bo ja właśnie jesienią, zimą noszę tylko i wyłącznie takie długie skarpety. Nie noszę stópek, bo bym zamarzła. A te są, o Jezu, te są śliczne. Bardzo fajne. Tu mamy granatowe kwiatki jakieś. Tu mamy takie miętowe w kwiatki i szare, takie ala sweterkowe. Także to są skarpetki, które po prostu będą mi służyły jesienią i zimą. 6,50 dobra cena. A teraz sobie wzięłam stópki stopki i one kosztowały 10 zł. Mamy tutaj beżowe, ciemniejsze, białe, jasno-beżowe i niebieskie, czyli 4 pary, bo właśnie takich stópek mi brakuje, bo ogólnie ja z takimi skarpetkami nie przepadam, no ale latem jak najbardziej. Wzięłam tak ten zestaw, który pokazywałam. On też był na promocji. Za 13 zł bluza i za 22 zł takie leginsy. One są fajne, bo tu mają, wiecie, na brzuchu tą gumę i one mocno trzymają. Zwykłe czarne, prążkowane, bardzo fajne. No i one z 50 na 22. No i ostatnią rzeczą, którą wzięłam, mówiłam Wam właśnie, że potrzebuję takich większych koszulek. Wzięłam sobie koszulkę Positano, czyli Italia. Jest motyw cytryn, czyli mój ulubiony. I ona kosztowała 25 zł, także to jest spoko. Do leginsów, do jakichś krótkich spodenek będzie jak najbardziej w porządku. Także to są takie moje szalone zakupy z Pepco. Pojechałam po galotki, a przyjechałam ze skarpetkami i z jakimiś innymi ubraniami, ale całkiem spoko. No nic, idą do prania te rzeczy.
Jest godzina 19:30, a ja już ledwo <laughs> siedzę. Słuchajcie, zmontowałam teraz film test podkładu. I uwierzcie mi, że to jest masakra. Przyszłam po prostu się ogarnąć, wiecie, w sensie idę się przekąpać, o, to chciałam powiedzieć.
Nie mam tutaj statywu za bardzo, ale zrobię sobie jeszcze taki szybki peeling skóry głowy. Coś czuję, że Bartek śpi, bo jest jakoś tam cicho w salonie. Więc Bartek pewnie śpi.
Czeszemy włoski. Ogólnie wiecie co, te włosy to mi wolno rosną. Kiedyś mi szybciej rosły włosy, teraz mi rosną dosyć wolno. Ale trudno. Będę używać peelingu trychologicznego stymulującego wzrost włosów do skóry głowy. No i ja po prostu sobie go tutaj zaaplikuję. Ten olej to się powinno ogólnie trzymać dużo dłużej, wiecie, na skórze, na włosach. Ale ja nie lubię ogólnie, bo jego się dosyć ciężko zmywa. I wiecie co? Ja go po prostu trzymam sobie kilkanaście minut. Razem właśnie z tym peelingiem. O. I właśnie to troszeczkę ratuje moje włosy, ale czy mocno to nie. Słuchajcie, ja Wam tu wkleję zdjęcie, które znalazłam ostatnio. Ono jest sprzed 15 lat około pewnie, może 14. Jakie ja miałam tam włosy. Dobra, jeszcze będę sobie siedzieć i pewnie słyszycie laptopa, bo stoicie na laptopie, że tu się zapisuje film. To jest moje odkrycie. Grześki, lodowa kanapka o smaku śmietankowym. To jest tak dobry lodzik. O Jezu, pyszny. Powiem Wam, że długo nie jadłam tak dobrego loda jak ten właśnie, wiecie? Dla mnie rewelacja i one są dostępne w Dinozaurze. Także polecajka. Zjem sobie właśnie loda i powiem Wam, że pójdę sobie się kąpać. O! Jest. Będę wrzucała teraz film jeszcze. Teraz muszę poczekać, aż to wszystko mi wyschnie, bo to się właśnie nakłada na suchą, umyte włosy, także spoko. Czy ja widzę jakieś efekty? Wiecie co, no może troszeczkę rzeczywiście szybciej mi zaczęły rosnąć te włosy po moim ścięciu takim dosyć drastycznym. Niemniej jednak nie zależy mi na tym, żeby one po prostu były nie wiadomo jak długie. Nie, ja bym jedynie bardzo chciała, żeby mi się zagęściły tutaj, bo ja mam po prostu tutaj bardzo mało tych włosów i mam takie, jakbym łysiała, więc akurat to jest bardzo słabe. <sighs> Idę zobaczyć, co robi staruszek.